Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Siostry i bracia, Robert Benson, duchowny Kościoła Anglikańskiego, przeżył konwersję na katolicyzm i napisał książkę o tytule Paradoksy katolicyzmu. Autor zebrał cały szereg sprzecznych, wydawałoby się, wypowiedzi Chrystusa, zaznaczając równocześnie, że są to tylko sprzeczności pozorne.
Przykładem jest dzisiejsza Ewangelia. Błogosławieni jesteście, czyli inaczej szczęśliwi. Ale kto? Ubodzy, płaczący, prześladowani? Przecież te słowa brzmią jak paradoks, jak niedorzeczność. Takimi słowami określa się dziś w świecie ludzi małych, nic nieznaczących w strukturach społecznych. Właśnie na tym polega niepojęta ekonomia Boga, który za cenę łez ubóstwa, prześladowania obiecuje swoim wyznawcom nagrodę życia wiecznego. Głośnym echem odbiło się w Stanach Zjednoczonych <clears throat> przejście na katolicyzm Mary Weber. Była najpierw baptystką, potem metodystką, a chcąc objąć urząd retora, <clears throat> podejmuje studia biblijne, aby jeszcze bardziej ośmieszyć Kościół katolicki. Pewnego razu do jej rąk trafia katechizm Kościoła katolickiego. Rozpoczyna studiować. I o dziwo najpierw kieruje nią ciekawość. Potem z kolei rodzi się fascynacja. Kończąc studia biblijne, mówi pani Weber Mary tak: jeśli tego wszystkiego, co studiowałam, uczy Kościół katolicki, to chcę być katoliczką. Stało się to faktem w minionym XX wieku. Taka jest niepojęta moc łaski Boga, który z prześladowców czyni gorliwych wyznawców wiary. Przeżywając uroczystość Wszystkich Świętych, stawiamy sobie pytania, co to jest świętość? Na czym polega świętość? Kogo nazywamy świętym? Odpowiedź, drodzy zgromadzeni, jest prosta. Świętość to nic innego jak pełnienie woli Boga w codziennym życiu i powołaniu. Na czym polega świętość? Na szanowaniu przykazań Boga, czyli dekalogu w swoim życiu.
Kto jest świętym? Każdy ten, który Ewangelię uczynił przesłaniem swojego życia. Święci to ludzie tych samych problemów, co my. To grzeszni i święci, upadający i powstający z grzechu. To ci, którzy jednak miłość do Boga postawili w swoim życiu na pierwszym miejscu. Drodzy zgromadzeni, w latach 60. we Włoszech, w miejscowości Cella di Verci, rozpoczęto budowę Kościoła Braterstwa. Ksiądz kierujący sprawami budowy kościoła skierował apel do krajów, w których toczyła się II wojna światowa, aby przesyłali na Kościół Braterstwa to, co zostało ze zniszczonych świątyń. I tak stało się, że ołtarz główny w tym kościele został wykonany z gruzów Hiroshimy. Chrystus został wykonany z narzędzi zbrodni, karabinów i pistoletów. Korona cierniowa została wykonana z drutu kolczastego z pobliskiego obozu zagłady w Oświęcimiu, a aureola nad głową Jezusa została wykonana z pierścieni tortur stosowanych w Kongo. Wymowny Kościół, ale wymowniejszy Chrystus, który w nim gromadzi dobrych i złych, żywych i umarłych. Tych, którzy przyznają się do Jego imienia. Prośmy dzisiaj świętych orędowników naszych u Boga, aby uprosili nam łaskę pięknej wiary na ziemi, by kiedyś królować z Bogiem w niebie. Tego życzę wam i sobie. Amen.